Jeśli jesteś posiadaczem samochodu z automatyczną skrzynią biegów, to taki odcinek dla Ciebie w sam raz. Pamiętasz o wymianie oleju w takiej skrzyni? Raz na sześćdziesiąt, raz na siedemdziesiąt tysięcy kilometrów? W odcinku pokażemy Ci mniej więcej, jak wygląda procedura wymiany y, oleju w Twojej skrzyni automatycznej przy użyciu maszyny do dynamicznej wymiany oleju, przy, dzięki której y, wypłuczesz cały syf, który jest w skrzyni w kanalikach olejowych. Y, jest to procedura w przypadku niektórych skrzyń długotrwała, w przypadku niektórych skrzyń, takich jak na przykład D S G, e, szybka, zajmuje około pół godziny. Zobaczymy, jak to wygląda, z czym to się je. Przy okazji akurat instalacji takiej maszyny u nas w warsztacie i przy okazji szkolenia, które odbyli chłopaki, e, pokażę Ci e, wymianę, koszty, procedurę, przygotowania, jak cała taka wymiana trwa od deski do deski. Zostań z nami, usiądź. Oczywiście, jeśli jesteś tu pierwszy raz, zasubskrybuj i zapraszam Cię do oglądania.
Pamiętajcie, żeby tego oleju było więcej, nie?
Zamówiłem dwudziestkę bańkę.
Dobra, to ja uciekam, nie? Do widzenia.
Tak. Dzięki bardzo.
Wszystko jest okej, nikt nie jest pobijany.
Kolor mi nie pasuje.
No, kolor nie pasuje mi do oczu.
To spray jakiś zamówił.
Dziękuję.
Chyba powstaje na listach?
Proszę? No,
Tak no nie zostało.
No, już nie czepiajmy się.
Nie czepiajcie. Trzymajcie się, hej.
Cześć, strzałeczka. Marzyłeś o takiej już za pierwszej komunii? Chciałeś taką mieć?
Co się tutaj dzieje?
Tak?
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
Dobra, dzisiaj też mamy taki fajny, wyjątkowy dzień, ponieważ zakupiliśmy maszynę do dynamicznej wymiany oleju i z tego tytułu kolega z firmy fcar, która zaopatruje nas w taką maszynę, przyjechał i zrobi naszym kolegom mechanikom szkolenie z obsługi takiej maszynki. Bardzo fajny temat jest ten, że tu w okolicy Oławy jesteśmy chyba na razie pierwszym punktem, który taką dynamiczną wymianę oleju będzie Wam zapewniał. Zobaczcie, jak wyglądało szkolenie. Sąsiedzi.
Żół-, żółty i czerwony.
Mamy w zestawie
Krzysiu, siedemdziesiąt trzy lata w zawodzie.
yy,
czternaście lat doświadczenia.
Już pokręcę. Tam, gdzie nie będzie adaptera dedykowanego, tutaj mamy na tyle yy, duży zestaw, że zawsze coś się dopasuje.
Bo tu mamy tak, dwa zasilające i ten to jest do opróżniania, tak?
Tak, ten trzeci.
I teraz <clears throat> temat najważniejszy i aspekt najważniejszy, jaki musimy poruszyć, to kosztorys i koszty wymiany oleju w automatycznej skrzyni w przypadku takiej dynamicznej wymiany oleju. I teraz różnie tu bywa, niestety. Z tego tytułu, tak jak powiedziałem na początku, są skrzynie w przypadku D S G, to robocizna rzędu trzydziestu do trzydziestu pięciu minut, dwadzieścia pięć minut. Bierzemy zawsze z założenia o połowę więcej oleju niż przeznaczone jest producencko, czyli na przykład w przypadku tej skrzyni ze Skody Octavii pojemność automatycznej skrzyni biegów i układu smarowania to siedem litrów oleju. My przy dynamicznej wymianie musimy dołożyć te trzy i pół do czterech litra, ponieważ pierwszy proces, pierwszy etap całej dynamicznej wymiany to płukanie skrzyni biegów i to płukanie następuje przy użyciu czterech litrów takiego oleju do skrzyni biegów. Stąd też, e, mniej więcej koszty materiału to oczywiście nowy filtr, e, oleju do skrzyni biegów, e, chemia, którą płuczemy maszynowo całą skrzynię, e, nie zawsze, ale zazwyczaj. Do tego musimy doliczyć między jedenaście a czternaście litrów oleju w przypadku różnych skrzyń biegów. I tutaj cały koszt za samą robociznę robi nam właśnie rodzaj automatycznej skrzyni. Tak jak mówiłem, w przypadku D S G to dwadzieścia pięć do trzydziestu minut. Filtr olejowy znajduje się zazwyczaj za akumulatorem, czyli mamy dostęp z góry. Podpięcie to chwila, moment, podpięcie maszyny, cała procedura pół godzinki, mamy fajrant. Dlatego tutaj mniej więcej koszty to będzie pięćset pięćdziesiąt do sześciuset złotych netto za takową usługę. Gorzej ma się już do skrzyni na przykład jeepowskiej, dziewięciobiegowe automaty lub też tak jak w przypadku B M W X trzy, X pięć, gdzie trzeba, trzeba zrzucić wał napędowy, żeby dostać się do podłączenia maszyny dynamicznej. To też trwa, tam też jest filtr oleju w misce olejowej skrzyni biegów, dlatego tutaj taka usługa może wahać się w granicach ośmiuset do tysiąca nawet złotych netto za, za usługę. I teraz te okrzyki, po co był mi automat, mogłem wziąć manual. Niestety, w przypadku automatycznych skrzyń biegów pierwsze wymiany w dziewięćdziesięciu procentach producenckich to między sześćdziesiąt a sto dwadzieścia tysięcy, później każde następne cykliczne nie powinny przekraczać osiemdziesięciu tysięcy kilometrów lub też sześciu lat.
W przypadku Toyoty są to zalecenia między trzydzieści a sześćdziesiąt tysięcy, w przypadku francuskich automatów E D C e, rzekomo na mokrym sprzęgle wymiana następuje po stu do stu dwudziestu tysiącach kilometrów lub po sześciu latach. Spieszmy się kochać nasze automatyczne skrzynie biegów, bo tak szybko odchodzą i z tego tytułu pamiętajcie, jeżeli macie już automata, chcie-, chcecie użytkować samochód jak najdłużej, to nie przejeżdżajcie tych interwałów. Jeżeli auto miało już taki serwis robiony kiedyś, to pamiętajcie, zachowajcie te interwały w maksymalnym kilometrażu do osiemdziesięciu tysięcy, nie więcej, lub pamiętajcie, sześć lat i olej traci niestety wartość, więc też taką wymianę trzeba zastosować.
Będę w kinie?
Tak.
Fajnie. Może wreszcie pójdę obejrzeć, nie? A nie tylko moja córka mnie widziała.
Nie byłeś na reklamie w kinie?
Córka mnie widziała z siostrą.
Grałeś główną rolę w reklamie minutowej i nie byłeś jej obejrzeć.
Nie.
Twój samochód potrzebuje serwisu? Jeśli oczekujesz najwyższych standardów, zapraszamy Cię do Kiwi Auto Centrum, nowego miejsca, gdzie wiemy, jak się tym zająć. Kompleksowa obsługa Twojego auta. Kiedy Ty masz czas dla siebie, nasi mechanicy wykonają serwis Twojego auta. Dzięki profesjonalnemu wyposażeniu naszego centrum zdiagnozujemy błędy systemowe. Jesteśmy przygotowani na każdą naprawę mechaniczną w Twoim aucie. Kiwi Auto Centrum to także powypadkowa likwidacja szkód oraz szeroki segment aut zastępczych. Sprawdzimy Twoją klimatyzację i przygotujemy ją na sezon. Wszystko, co związane z motoryzacją, dla zwykłych użytkowników aut i pasjonatów czterech kółek w jednym miejscu. Przyjedź do nas i skorzystaj z naszych usług. Kiwi Auto Centrum.
Ja tymczasem bardzo Wam dziękuję, nie krępujcie się, zostawiajcie komentarze w sekcji pod filmem. Najle-, najważniejsza jest dyskusja z Wami, z widzami. My robimy to dla Was, pokazujemy Wam, jak wygląda nasza praca od wewnątrz, od podszewki. E, dlatego też dyskusja z Waszej strony jest jak najbardziej mile widziana. Zapraszam Was do tego, subskrybujcie ten kanał, bo takich materiałów, mam nadzieję, będzie na dniach coraz więcej. Trzymajmy się, dbajmy o swoje czterokołowce i widzimy się w następnym odcinku. Strzałeczka.